Siemanko, z tej strony Stalker. Witam was w odcinku informacyjnym i od razu pytającym, tak. Słuchajcie, stała się beznadziejna rzecz, bo chciałem zrobić dla was tą nową serię. Tak, tam na Facebooku pisałem i tak dalej. I wspominałem w Stranded Deep, ale i to miała być seria z The Long Dark, tak, zdradziłem sekret. <laughs> Bardzo duży. Mm. Ale sprawa jest w tym, że jak cały czas próbuję nagrać jakiś odcinek z tego Stranded, Stranded Deep, Boże, The Long Dark, um, to widzę, że on się na przykład nagrywa dwadzieścia minut, że nic się nie przerywa, ale jak wyłączam mm, nagrywanie, to odcinek trwa na przykład dwie minuty i takie: o co chodzi? <laughs> No dokładnie. Um. No i nie wiem, coś cały czas próbuję z tym robić, nagrywam nowe odcinki, staram się, nie wiem, tnę to, żeby to jakoś wyglądało, ale nie da się <laughs> z tym na razie nic zrobić, ale cały czas coś próbuję. Więc napiszcie y, pod tym filmikiem w komentarzach, jaki byście, jaką chcielibyście serię zastępczą na razie za The Long y, Dark. Y, no i cały czas na kanale na razie będzie tylko Stranded Deep i Terraria z Arlinką, bo z tym Thiefem to już wspominałem tam w którymś Stranded Deepie, bodajże, bodajże drugim albo trzecim. No więc tak, no dziękuję za uwagę i piszcie propozycje w komentarzach i zapraszam was do oglądania innych filmów na moim kanale, więc dzięki za uwagę i cześć.